Czasem te blokady, które masz, są Twoim kokonem bezpieczeństwa. Wolność rozpoznajesz jako zagrożenie. To tak, jakbyś płynęła przez kanał i w tym kanale masz z dwóch stron po prostu ścianę. Pomimo tego, że Cię ogranicza w jakiś sposób i nie jesteś na pełnej wodzie, że możesz popłynąć w każdą stronę, to daje Ci to poczucie bezpieczeństwa i czasami, kiedy wypływasz z tego kanału na pełne morze, gdzie masz otwartą przestrzeń i wolność i możesz płynąć gdzie chcesz, czujesz się po prostu zagrożona bardziej niż w tym kanale, bo tam miałaś pewne ramy, które Cię prowadziły i które dawały Ci poczucie bezpieczeństwa. Dlaczego tak jest? Bo Ty nie jesteś swoją ramą. Bo Ty nie masz poczucia bezpieczeństwa w sobie, bo Ty stanowisz dla siebie zagrożenie. Poprzez sposób narracji, który prowadzisz na swój temat, poprzez autorytety, które masz w swoim życiu. Ty nie uznajesz siebie za bezpieczne miejsce. Ty się sama siebie boisz. Bo kiedy płyniesz tą łódką, to faktycznie, jeżeli ta łódka jest taka wątpliwej jakości, no to fajnie, gdzieś blisko masz ląd, prawda? Jak tu masz jakieś tam inne łódki przepływające, okej, lepiej tak. Natomiast jeżeli ty wiesz, że twoja łódź jest wytrzymała, solidna, świetnej jakości, ty nie boisz się wypłynąć na tę wodę. Nie ze względu na to, że ta woda nie stanowi zagrożenia, tylko nie boisz się tego ze względu na to, że ta łódka jest tym bezpiecznym, tak? Ja kiedyś mówiłam to o pływaniu, bo w, w zeszłym roku nauczyłam się porządniej pływać na większych głębokościach. I kiedy wypływałam na te trzy sześć metrów, to nie dlatego, bo nagle nie przerażała mnie ta głębokość, ale dlatego, bo miałam większe zaufanie w sobie i w swoich umiejętnościach pływania, ale też umiejętności mentalnej nie przerażenia się głębokością pode mną. Więc jeżeli, jeżeli boisz się wolności, czyli tkwisz cały czas w blokadach, pomimo tego, że masz świadomość, nawet wiesz, jak z nimi pracować, to zastanów się, czy jesteś dla siebie bezpieczna, czy jesteś dla siebie w pewien sposób przewidywalna w nieprzewidywalnym, czy możesz na sobie polegać i czy sobie ufasz. Jak sobie nie ufasz, nie będziesz doświadczała wolności. Jak ty nie jesteś swoim bezpiecznym miejscem, będziesz się pakowała w miejsca zagrożenia albo będziesz uciekała z miejsc zagrożenia, które są potencjałem rozwoju i zmian.